To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończyły się właśnie kwalifikacje do noworocznego konkursu Pucharu Świata w Ga-Pa. Wygrywa Hoerl, dalej Tschofenig, Hayböck, Deschwanden, Forfang, Lanišek, Geiger, Nikaido, Paschke i Ortner. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo fajne kwalifikacje pod tym względem, że warunki były sprawiedliwe, w zasadzie nie V. Momentami niektórzy mieli troszeczkę punktów więcej dodanych, ale to na zasadzie cztery pięć punktów dodane, więc to nie jest jakoś bardzo dużo, ewentualnie jakiś delikatny minusik. Ale do odbioru były to bardzo przejrzyste warunki, bardzo przejrzyste do rywalizacji jej oceny. Ale szkoda trochę, że ta dwunasta belka nie została do końca, bo wydaje mi się, że spokojnie mogłaby zostać. Te skoki do stu czterdziestu metrów nie sprawiłyby większych problemów, jeżeli chodzi o lądowanie, ale cóż, tak jury zadecydowało. Wygrywa Hoerl, nie jest to jakieś wielkie zaskoczenie i on i Tschofenig odpuścili sobie treningi, zresztą Embacher też, ale tutaj akurat inna w ogóle liga. I, i Hoerl i Tschofenig wypadli dobrze i w pierwszym, przepraszam, w drugim treningu i wypadli bardzo dobrze w kwalifikacjach. Na drugim miejscu Tschofenig trzeci, Hayböck zaskoczenie in plus, że jest tak wysoko, bo się nie zapowiadało po treningach, ale pojedyncze skoki Hayböcka są naprawdę znakomite. Czwarty Deschwanden, dobrze na treningach i dobrze w samych kwalifikacjach, chociaż lądowanie mógłby trochę podciągnąć, bo dostaje po notach około pół punktu od sędziego zazwyczaj. Piąte miejsce Forfang, dobry skok, nawet bardzo dobry, dobrze też w treningach się spisywał. Szósty Lanišek, Lanišek troszeczkę odżył w Ga-Pa, bo w Oberstdorfie było tak średnio, jak to z Laniškiem, a tutaj wygląda to o wiele lepiej, być może będzie walczył nawet o podium. Siódme miejsce Geiger, Geiger też jest wyraźnie na fali wznoszącej, podobnie jak Forfang. Ósme miejsce Nikaido, bardzo dobry skok, po nim obniżono belkę, zresztą w treningu też po nim obniżono belkę na dwunastą i też dobry prognostyk, jeżeli chodzi o jutrzejszą rywalizację. Dziewiąty Paschke, występ po prostu na miarę oczekiwań, na miarę treningów, nic ponadto i wydaje się, że z Paszkego mimo wszystko trochę wolniej niż się niektórzy spodziewali, ale jednak trochę schodzi z niego powietrze. Dziesiąte miejsce Ortner, występ przyzwoity z Polaków, osiemnasty Wąsek, występ przyzwoity, dwudziesty pierwszy Żyła, dwudziesty trzeci Zniszczoł, trzydziesty Jakub Wolny, będzie polska para w tym przypadku, czterdziesty ósmy Dawid Kubacki, no jeden z treningów taki ledwo na przebrnięcie i w zasadzie kwalifikacje, gdyby nie dyskwalifikacje, to byłoby naprawdę na ostrzu noża, jeżeli chodzi o Kubackiego i tak było prawie, że na tym ostrzu, bo to jest czterdzieste ósme miejsce. Austriacy, jedenasty Kraft, jeden z treningów wygrany, aczkolwiek tam warunki były trochę bardziej zmienne i tam były względnie dobre te warunki, jeżeli chodzi o Krafta, więc ten pierwszy trening bym brał z lekkim przymrużeniem oka. jedenaste miejsce, no Kraft tutaj przede wszystkim musi jak najmniej stracić. dwudziesty szósty Markus Müller zaskakująco nisko, biorąc pod uwagę znów treningi, które były takie na pierwszą dziesiątkę, więc wydaje się, że nawet z tym Granerudem w parze będzie w stanie jednak sobie poradzić mimo wszystko. czterdziesty siódmy Embacher, no widać po Embacherze, że to nie jest ta liga, jeżeli chodzi o skokinarciarskie na ten moment, co reszta jego drużyny. Niemcy, dwunasty Wellinger, występ przyzwoity, siedemnasty Remund, zaskakująco dobry występ, no walczy o to, żeby jednak zostać w tym składzie na późniejszy etap sezonu. dwudziesty siódmy Eisenbichler, wahnięcie wyraźne po wyjściu z progu, skok średni, ale wystarczyło na w miarę dobre miejsce w kwalifikacjach. dwudziesty ósmy Hoffmann, który wywalczył dodatkową kwotę startową, więc być może to on będzie Desygnowany do następnego periodu, dwudzieste dziewiąte miejsce Laje, czterdziesty Schmidt, który miał trochę słabsze warunki, ale no trochę słabsze, to było na zasadzie trzydzieści metrów na sekundę z tyłu, gdzie większość miała w okolicach obojętnego. czterdziesty dziewiąty Roth wszedł i pięćdziesiąty drugi Titel. Trochę zaskoczenie minusa, trochę widać, że też powietrze z Titela nieco zeszło, mimo że na początku sezonu nie było go jakoś bardzo dużo. Norwegowie, dziewiętnasty Wilumstein, występ przyzwoity, dwudziesty drugi Christopher Eriksen Sundal, przy tych warunkach troszeczkę poniżej oczekiwań, dwudziesty piąty Halvor Egner Granerud, mimo wszystko wydaje mi się, że Miller jest dość mocnym przeciwnikiem jak na to dwudzieste piąte miejsce, trzydziesty pierwszy Lindvik, no Lindvik schodzi z tonu i tak ten ton nie był zbyt wysoki na początku sezonu, a i tak wydaje się, że Lindvik z niego schodzi. trzydziesty piąty Estvold, gdyby nie to, że Lindvik jest Lindvikiem, to myślę, że jego obecność w Pucharze Świata byłaby zagrożona przy okrojeniu kwoty startowej, które ma miejsce. Szwajcarzy, piętnasty Peje, występ bardzo przyzwoity i pięćdziesiąty Trunz. Prędkości najazdowe, tak jak mówiłem, u niego bardzo dobre, jak ogólnie u Szwajcarów są bardzo dobre prędkości najazdowe, ale dziwiłem się też, że Szwajcarzy nikogo nie wstawili w miejsce Amana i nie ma tutaj na przykład Janika Wassera, który chociażby od Dina się lepiej spisywał w Engelbergu. Słoweńcy, dwudziesty Domen, bardzo dobry jeden z treningów i przyzwoity jak najbardziej występ w kwalifikacjach, trzydziesty szósty Lovro Kos, trzydziesty ósmy Timi Zajc, jeden z treningów bardzo słaby, taki na nieprzewnięcie kwalifikacji, ale było trochę lepiej w kwalifikacjach, chociaż nie jakoś bardzo dobrze. czterdziesty czwarty Jelar, no dostał się do konkursu głównego. Japończycy, trzynasty Ryoyu Kobayashi, wydaje się, że trochę miał pecha z tym obniżeniem rozbiegu, ale Ryoyu po tych treningach, które miał w Oberstdorfie, wydawało się, że coś dobrego może się zadziać, jeżeli chodzi o jego formę, a wydaje się w szerszej perspektywie, że niewiele się zmieniło. trzydziesty trzeci Nakamura, trzydziesty siódmy Keiichi Sato, występ naprawdę przyzwoity, czterdziesty trzeci Sakutaro Kobayashi, Tomofumi Naito zdyskwalifikowany, gdyby nie dyskwalifikacja byłby czterdziesty dziewiąty. Finowie, ogólnie dla Finów słabe kwalifikacje, trzydziesty pierwszy Kytosaho, występ przyzwoity, pięćdziesiąty pierwszy Aalto, wydaje mi się, że tam skok był dość wyraźnie spóźniony, pięćdziesiąty ósmy Valto, a Valto naprawdę fajnie skakał rok temu na tej skoczni i prędkość najazdowe miał super i ogólnie skakał wtedy na wysokim poziomie, a dzisiaj no to też w treningach nie wyglądało to za dobrze. U S A trzydziesty czwarty Bickner, występ jak najbardziej przyzwoity, lądowanie mogło być lepsze, ale Bickner no, ma problemy z tym lądowaniem, żeby było ono ładnie zaznaczone. czterdziesty pierwszy Larsson, występ przyzwoity jak najbardziej, jeżeli chodzi o Larsson, to takie pewne przejęcie kwalifikacji to jest dobry wynik. czterdziesty drugi Franz, trochę było widać asymetrię w odbiciu i trochę nie do końca wyszedł mu ten skok, ale raczej nikt się nie cieszy, że trafił go w parze. Potencjalnie pięćdziesiąty siódmy Urlaub i pięćdziesiąty dziewiąty Dean. No dużo lepiej spisywał się chociażby Yannick Wasser, o czym mówiłem wcześniej podczas Pucharu Kontynentalnego w Engelbergu, bo Dean tam nie punktował i został wstawiony w miejsce Belshawa. Być może Belshaw po prostu wróci do formy i dopiero wtedy wróci do rywalizacji.
I reszta świata, czternasty Zografski, występ bardzo dobry, to samo Fobel, fajne treningi na szesnastym miejscu i ogólnie występ bardzo przyzwoity. dwudziesty czwarty Aigro, występ też przyzwoity, ale mógłby popracować trochę lądowanie, bo to jest zawodnik, który bardzo ciągnie skoki, jeżeli chodzi o długość i trochę cierpi na tym lądowanie. trzydziesty dziewiąty Kołdelka, czterdziesty piąty Marusiak, czterdziesty szósty Ibziolu, pięćdziesiąty trzeci Mizernych, no Mizernych miał słabe treningi, też przełożyło się to na kwalifikacje, pięćdziesiąty czwarty Bedir, pięćdziesiąty piąty Kaninczenko, jak na Kaninczenkę te treningi i konkurs kwalifikacyjny były naprawdę przyzwoite, pięćdziesiąty dziewiąty Czekon, sześćdziesiąty Wagul, sześćdziesiąty pierwszy Czacina, sześćdziesiąty drugi Szerwe. Po treningach wydawało się, że może być trochę bliżej kwalifikacji, ale jednak ta pozycja jest odległa. sześćdziesiąty trzeci Choi, sześćdziesiąty czwarty Szpulber, dyskwalifikacja nie sama, byłby czterdziesty piąty, gdyby nie dyskwalifikacja i jeszcze dyskwalifikacja Daniela Wasiliewa, byłby czterdziesty dziewiąty, gdyby nie dyskwalifikacja. I przechodzę do typowania par K O. W pierwszej parze Miller kontra Granerud, stawiam na Graneruda, mimo tego, że Miller na treningach naprawdę też bardzo dobrze się prezentował. W drugiej parze Eisenbichler kontra Aigro stawiam na Eisenbichlera, Hoffmann ze Zniczołem stawiam na Zniczoła, Laje z Sundalem Sundal, Wolny z Żyłą Żyła, Lindvik z Domenem Prevcem Domen Prevc, Niko Kytosaho z Willumstadem Willumstad, Naoki Nakamura, Paweł Wąsek, stawiam na Pawła Wąska, chociaż tutaj wydaje się, że to będzie para trudna do wygrania. Kevin Bickner z Filipem Raimundem stawiam na Raimunda, Benjamin Oswald z Valentynem Fobertem, postawię na Foberta, który dobrze tutaj skakał. Lovrokos z Kilią Peje stawiam na Pejera, Keiichi Sato z Zografskim, Zografski, Zajc z Ryo Kobayashim, Ryo Kobayashi, Koudelka z Andreasem Wellingerem, Andreas Wellinger, Konstantin Schmidt ze Stefanem Kraftem, stawiam na Krafta, Casey Larson z Maksymilianem Ortnerem, Ortner, Franz Paszke, Paszke, Sakutaro Kobayashi z Renem Nikaido, stawiam na Nikaido, Žiga Jelar z Karlem Geigerem, Karl Geiger, Marusiak z Laniszkiem, Laniszek, Ibdziolu z Forfangiem, Forfang, Embacher z Deschwandenem, Deschwanden, Kubacki z Hajbekiem, Hayböck, Roth z Tschofenigiem, Tschofenig i Felix Trun z Janem Hoerlem, Jan Hörl. I zważywszy na to, że jest to ostatni materiał na tym kanale w tym roku, chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku, żeby Wasi ulubieni zawodnicy trafiali dobre warunki, a nie mieli za dużo odjętych punktów za wiatr, żeby byli w wysokiej formie i żebyście czerpali przyjemność z oglądania skoków narciarskich. To tyle. Do usłyszenia.